Uniżył się i zszedł na ziemię jako człowiek. Wyrzekł się bóstwa. I tu na ziemi przeżył 30 lat, a potem dał się zanurzyć w Jordanie i rozpoczął swoją służbę, służbę Mesjasza. Przez 3,5 roku chodził po ziemi, uzdrawiał chorych, wskrzeszał z martwych. Nie brzydził się prostytutek i ludzi, którzy byli zupełnie na dnie. Będąc Bogiem, stał się człowiekiem. Nie było innej możliwości. Ludzkość tak daleko odeszła, że nie było innej możliwości. Tylko trzeba by było skasować całą generację. I wielki, potężny Bóg znalazł sposób. Stał się człowiekiem i jako człowiek umarł za grzechy ludzkości. Słowo Boże mówi, że został ukarany za grzech wszystkich ludzi. Słowo Boże mówi, że Jezus stał się grzechem, abyśmy mogli być sprawiedliwością Bożą. Jest dzisiaj dostępna Boża sprawiedliwość dla każdego człowieka, bez względu na to, jak nisko upadł. To jest dostępne dziś dla ciebie. Wystarczy, że uwierzysz w zastępczą ofiarę Jezusa, a twoje wszystkie grzechy zostaną ci wybaczone. I z człowieka, który idzie do piekła, staniesz się człowiekiem, który jest obywatelem nieba. Ja zrobiłem strasznie dużo złych rzeczy, a dziś jestem obywatelem nieba. Jestem wolny jak sanki w maju. Nikogo się nie boję i niczego się nie wstydzę. Nie mam żadnych kompleksów. Dlaczego? Bo potężny, wielki Boży Syn umarł za moje grzechy. Ja dzisiaj już nie jestem mordercą, nie jestem dealerem, nie jestem narkomanem. Jestem święty. Nazywam się Artur Ceroński i idę do nieba! I dla każdego człowieka jest to samo przeznaczone. Droga do nieba. Dzisiaj każdy człowiek ma możliwość wyboru. Jeżeli chcesz, możesz iść do nieba i możesz osiągnąć sukces tu na ziemi. Możesz żyć świętym życiem. Wystarczy, że oddasz swoje życie Jezusowi, tak jak zrobiłem to ja. On przebaczył mi moje grzechy. On wyciągnął mnie z moich problemów. Trzykrotnie umierałem od kraka na ulicach Warszawy, ale On podniósł mnie i zmienił moje życie. I dzisiaj diabeł może mi nagwizdać. Diabeł to zwykły frajer. Jezus jest bohaterem. To ty musisz wybrać, czy będziesz zadawał się z frajerami, czy będziesz zadawał się z bohaterem. To ty musisz wybrać. Jezus Chrystus, to On jest potężnym, wielkim Bogiem. On wdarł się na ziemię jak Microsoft na rynek i zrobił rewolucję. To Jezus jest rewolucjonistą i dzisiaj chcę, żebyś przyłączył się do tej rewolucji. Dzisiaj chcę, żebyś oddał swoje życie Jezusowi. Nieważne, kim jesteś, nieważne, co o sobie myślisz, nieważne, co myślą o tobie ludzie. Wystarczy, że dzisiaj oddasz swoje życie Jezusowi, zdejmiesz maskę i zaczniesz być normalnym człowiekiem. Przestaniesz się ukrywać, bo Bóg widzi i tak twoje serce. On widzi, co jest pod maską. Powiem wam coś. Kiedyś był człowiek, wierzył w Boga i postanowił podzielić się tą wiedzą z fryzjerem, u którego był. I zaczął mówić fryzjerowi o tym, że Jezus umarł za jego grzechy, że zmartwychwstał. A fryzjer powiedział do niego: panie, nie trój mi pan głowy, mnie takie rzeczy nie interesują. Ten chrześcijanin stwierdził, że nie będzie więcej mu mówił. I wyszedł i zobaczył takiego człowieka bezdomnego, brudnego, z długą brodą, z włosami długimi. A ponieważ ten fryzjer powiedział mu wcześniej: proszę pana, przecież tak naprawdę Boga nie ma, bo gdyby ten Bóg był, to by nie było tyle zła na ziemi, tyle nieszczęść, tyle patologii. I kiedy ten człowiek zobaczył tego bezdomnego, wszedł z powrotem do tego fryzjera i mówi do niego tak: nie ma fryzjerów. A ten fryzjer mówi: jak to nie ma fryzjerów? Ja jestem fryzjerem. A ten człowiek powiedział: gdybyś był fryzjerem, to nie byłoby takich zarośniętych, brudnych z brodami na ulicach. A ten fryzjer powiedział: ale to co, to moja wina, że on się nie chce ostrzyc, że on się nie chce ogolić? A ten człowiek powiedział: no właśnie, no właśnie, to nie jest Boża wina, że ludzie mają źle. To po prostu jest wina człowieka, ponieważ to ludzie nie wybierają Boga. Jeżeli zechcesz, to możesz dzisiaj wybrać Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Jeżeli zechcesz, to dzisiaj możesz otworzyć sobie drogę do nieba. Jesteś grzesznikiem, ale jest dla ciebie łaska. Niezasłużona przychylność Boga. Nie możesz sobie zasłużyć na przychylność, ale możesz wziąć niezasłużoną przychylność. Słowo Boże mówi, że z uczynków nikt nie będzie uratowany. Nie ustaniesz sobie przed Bozią kiedyś i nie powiesz: no Bozia, chodziłem do kościoła, byłem porządny. Nie ma opcji. W ogóle nie ma Bozi. Jest wielki, święty, potężny Bóg. Tam na sądzie ostatecznym padnie kulminacyjne pytanie. Czy oddałeś swoje życie Jezusowi? Czy uwierzyłeś w Jego zastępczą ofiarę? Czy uwierzyłeś w Jego zmartwychwstanie? Tam padnie takie pytanie.
I jeżeli nie zrobiłeś tego tu na ziemi, to będziesz musiał pójść do piekła, a ja nie chcę, żebyś tam poszedł. Ja nie chcę, żebyś spędził wieczność w piekle. Ja chcę, żebyś spędził wieczność z Bogiem. Powiem ci coś jeszcze. Tam na krzyżu Golgoty, na Jezusa Chrystusa spadły nie tylko nasze grzechy, ale konsekwencje naszych grzechów. Jezus Chrystus rozchorował się naszymi chorobami. On poniósł na sobie całą biedę. Słowo Boże mówi, że Jego ranami jesteśmy uzdrowieni. Nieważne, na co chorujesz, ja jestem ewangelistą. I ja widzę, w jaki sposób Bóg uzdrawia ludzi. Ludzie wstają z wózków, są leczeni z AIDS, wychodzą z takich kanałów, że nie pytaj. Przez to, przez potężną Bożą moc. Nie ma takiej choroby, której Bóg nie może uzdrowić, jeżeli uwierzysz. Nie ma takiego zniewolenia, z którego Bóg nie może cię uwolnić. Byłem narkomanem i wiem, o czym mówię. Bóg może cię uwolnić z każdego zniewolenia. On może wyprowadzić cię z biedy. Bieda, choroba, patologie i nałogi są na ziemi nielegalnie, bo diabeł jest na ziemi nielegalnie. To rebeliant, zwykły buntownik z chóru Boga. Jesteś w stanie wyrwać się z jego pazurów. On, wielki, potężny Bóg, jest w stanie naprawić twoje małżeństwo, naprawić twoje relacje. Nie będziesz już musiała skakać z łóżka do łóżka, żeby zaspokoić swoje deficyty. Będziesz mogła znaleźć faceta swojego życia, który będzie naprawdę wspaniałym człowiekiem. Nie będziesz musiał już kozaczyć, pokazywać, jaki jesteś cool, ponieważ twoje serce będzie przemienione i dopiero będziesz wtedy prawdziwy cool, święty. Jeżeli chcesz dzisiaj dotknąć Bożej mocy, o 20:15 będziemy się modlili tutaj o chorych i zniewolonych. Przyjdź z każdym problemem. Przyjdź z każdym problemem, z każdą chorobą. Nieważne, na co chorujesz, będziemy się modlić, położymy na ciebie ręce i tak jak wierzysz, tak dostaniesz. Przyjdź z każdym nałogiem, przyjdź z każdym demonem, a odejdziesz bez nałogu i bez demona. Przyjdź i weź swój cud. O 20:15 będziemy modlili się w tym miejscu o każdego, kto potrzebuje.